Nie będzie grał w piłkę w pobliżu, gdzie leżą na, na ręcznikach albo leżą w ogóle na piasku inne osoby. Żeby nie uderzyć piłką.
Da, bo piłka może być od siatkówki, może być bardzo twarda, ktoś się może bardzo przestraszyć, jak nagle dostanie w głowę piłką.
Żeby...
Poza tym mo- może być taki skutek, że, że będzie się ludziom sypało piaskiem w oczy, prawda? Może być wiatr, ale wiatru też może nie być, a i tak piasek będzie się sypał. No a jeszcze jakieś skojarzenia.
Na przykład ym, nie wolno śmiecić, trzeba zawsze jakieś papierki, odpadki po prostu do kosza zanosić.
No, zasada nie wolno śmiecić obowiązuje dobrze wychowanego człowieka wszędzie, na plaży również, ludzie o tym zapominają. Natomiast może być tak, że na plaży nie będzie żadnego kosza, no to wtedy trzeba jakąś torebkę przygotować, do tej torebki te śmieci wrzucać. No dobrze, co jeszcze?
Mm, może z, trzeba na zwierzęta uważać, albo w ogóle nie wiem, czy chyba jest ogólny zakaz wprowadzenia zwierząt na...
To znaczy zależy od miejsca. Był, był taki okres, ja w tej chwili nie pamiętam, czy to tak jest wszędzie, ale był taki okres, że był zakaz wejścia zwierząt na plażę, to znaczy przede wszystkim psów, prawda? I widziałem, że ludzie się nie, nie stosowali do tego zakazu. Natomiast